Dziewczyny, mam dla Was bardzo dobrą wiadomość. Specjalnie dla Was marka Bisous przygotowała zniżkę. Kod Kasia daje dziesięć procent zniżki rabatu na wszystko na stronie. Zapraszam, żebyście z niego skorzystały, a ja dzisiaj pokażę Wam okrycia wierzchnie właśnie od marki Bisous. Znacie to futerko? Myślę, że tak, bo ono już jest kultowe. Jest ciepłe, jest eleganckie i pytanie do Was, które bardziej Wam się podoba, czarne czy może beżowe? Ale oprócz tego futerka chciałabym Wam pokazać też inne piękne nowości z najnowszej kolekcji. A na to okrycie wierzchnie to czekałam z niecierpliwością. Zobaczyłam je po raz pierwszy na stronie i się zakochałam. Jak Wam się podoba? E, uwielbiam dużo okrycia wierzchnie, które są takie miłe, w których mogę się zatopić, otulić, które będą mnie po prostu grzały, kiedy za oknem jest taka słaba pogoda. Jak Wam się podoba? Ja jestem zachwycona. I kolejna propozycja, taki kożuszek, bardzo ciepły, zapinany na guziki. No śliczny jest, klasyczny, bardzo elegancki i do tego wygodny. Jak Wam się podoba? Śliczny. A tu, kochane, jasna propozycja futerka. Ojej, nie wiem, które bym wybrała, czy czarne, czy to beżowe. Wszystkie są naprawdę piękne, dlatego korzystajcie z kodu Kasia, który daje dziesięć procent zniżki. Kupcie wymarzone okrycie wierzchnie, czujcie się pięknie, elegancko i ciepło każdego dnia.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.